Robert Kubica dostał ofertę startu w rajdzie WRC w tym sezonie i naprawdę niewiele brakowało, a rzeczywiście w tym rajdzie by się pojawił. Czy zobaczymy go zatem w rajdach w przyszłym sezonie? Porozmawiałem z nim na ten temat w Eleven Sports. Zostańcie ze mną.
Partnerem ósmego biegu jest marka Prido, producent rejestratorów samochodowych. Link do sklepu znajdziecie w opisie filmu.
Robert Kubica nie pojawił się na Grand Prix Turcji, ale pojawił się za to w studiu telewizji Eleven Sports. Wraz z Robertem Smoczyńskim zapytaliśmy go o te niespodziewane i dość dziwne wydarzenie na torze w Stambule, ale ja jako fan rajdów samochodowych nie mogłem nie spytać Roberta Kubicy o sytuację jego w rajdach samochodowych, o to, czy rzeczywiście w tych rajdach możemy go jeszcze oglądać, choćby w przyszłym sezonie. No i widziałem, że w sieci pojawiło się już kilka transkrypcji odpowiedzi Roberta na te moje pytania i mam wrażenie, że czasami tam nie do końca było to jasno wszystko zapisane, więc ja tutaj dzisiaj dokładnie przytoczę te fragmenty rozmowy, które mogliście zobaczyć w telewizji Eleven Sports. Zresztą gorąco Was zachęcam do tego, żebyście byli z nami w trakcie wyścigowych weekendów, bo tych rozmów z Robertem Kubicą i nie tylko jest naprawdę dużo, dużo wartościowego materiału. Trzeba przyznać, w te wyścigowe weekendy mamy na naszych antenach, więc jeśli jeszcze nas nie oglądacie, to koniecznie to zróbcie. No a jeśli chodzi o Roberta, no to ja zapytałem go wprost, czy gdzieś tam rajdy chodzą po jego głowie, jeśli chodzi o sezon 2021 i Kubica odpowiedział następująco. Temat rajdów pokazał się ostatnio, może nie ostatnio, pokazał się w moim telefonie i w moich rozmowach. Nie tak ostatnio, no jest pewna osoba ze świata rajdów, która bardzo często mnie kusi i bardzo chciała się spotkać. Już parę miesięcy temu powiedziałem, że nie ma sensu o tym rozmawiać, ale tak naprawdę temat rajdów pokazał się ostatnio właśnie i gdyby nie było Bahrajnu w ten weekend, co ostatni rajd na Monzy, to najprawdopodobniej bym się skusił, żeby w tym rajdzie wystartować. Trochę to chaotycznie brzmi, bo ja chciałem rzeczywiście słowo w słowo spisać to, co Robert mówił w tej rozmowie. No i jeśli chodzi o osobę namawiającą, no to moim zdaniem prawdopodobnie chodzi tutaj o Richarda Millenera, czyli szefa M-Sportu, który sam jakiś czas temu, to było chyba w październiku, przyznał, że jest w kontakcie z Robertem Kubicą i jeśli chodzi właśnie o ten nietypowy bardzo rajd na Monce, rajd w Monzy, no bo to jest rajd, to będzie ostatnia runda sezonu 2020, bardzo szalonego sezonu, jeśli chodzi o WRC. To będzie rajd, który częściowo będzie się odbywał na torze Monza, ale też na okolicznych drogach, już takich typowo rajdowych. No i rzeczywiście Millener przyznał, że z Kubicą się w tej sprawie kontaktował. Kubica wygrał ten rajd kilka lat temu. On wtedy w troszkę jeszcze innej formule był rozgrywany, ale akurat ja co do prędkości Roberta, tej prędkości rajdowej, to tutaj nie mam żadnych wątpliwości. Wiem, że on dysponuje kapitalnym tempem.
No i właśnie ostatnio Millener przyznawał, że taki temat gdzieś się pojawił i Robert tutaj nie przyznał, o jaką ekipę chodzi, ale tak naprawdę patrząc na to, jakie mamy zespoły w stawce, no to za bardzo innego zespołu ja tutaj na horyzoncie nie widzę, z którym Robert w tymże rajdzie mógłby się pojawić. Dalej Kubica kontynuował, mówiąc, to jest całkiem ciekawe rozwiązanie, połączenie tego rajdu z obiektem wyścigowym, no ale jednak nie będą to takie stuprocentowe wyścigi, będą też OS-y specjalne poza torem. Ale wiemy, że moja rola w tym sezonie jest inna, Monzy zatem nie będzie. No i tutaj dopytałem Roberta wprost, czy w przyszłym roku zatem coś będzie. No i on odpowiedział, że nie wsiądę do rajdówki, gdybym najpierw nie spróbował. No i tutaj trochę zawiesił głos i stwierdził też, że minęło zbyt dużo czasu, mam zbyt duży szacunek do tej dyscypliny i tak naprawdę byłoby łatwo powiedzieć tak, coś będzie, ale co trzeba wykonać i robić to w odpowiedni sposób. A to nie jest takie wcale proste, jak się wydaje. Sam przez to przechodziłem parę lat temu, wiem, ile energii i czasem bólu to kosztuje. A tak naprawdę niewielu ludzi rozumie, jak trudne jest to zadanie. No i tutaj mówimy o programie, który musiałby być dobrze ułożony, o programie, który miałby sens. No, Robert nawiązuje do tej swojej przygody z rajdami, przygody, która była dość specyficzna, bo Robert stworzył swój własny zespół prywatny i mimo że miał samochód dużo gorszy od rywali, mimo że sam musiał wszystkim niemalże w tym zespole się zajmować, no to i tak udawało mu się osiągać wyniki, które kompletnie wykraczały poza możliwości takiego zespołu i takiego samochodu. Sama prędkość na odcinkach była kapitalna. Ktoś powie, tradycyjnie przy okazji rozmowy o Kubicy i o rajdach, ale przecież co chwilę się rozwalał. To prawda, tych wypadków było sporo, ale ja akurat tej przygody rajdowej Roberta będę mocno, mocno bronił, bo to, jakie on tempo pokazywał na poszczególnych odcinkach, to było coś kosmicznego. Czego w tym wszystkim zabrakło? Zabrakło właśnie spokoju, zabrakło pracy z zespołem fabrycznym, bo gdy taki kierowca pracowałby w zespole fabrycznym, gdyby miał taką liczbę dni testowych, jaką rzeczywiście trzeba mieć przed każdym kolejnym rajdem, gdyby taki kierowca mógł skupić się tylko na tym, na czym się musi skupić, czyli na ściganiu, a nie na wszystkich pobocznych, logistycznych kwestiach, bo tak było w trakcie tej przygody Kubicy z zespołem prywatnym. On wtedy był de facto szefem zespołu tak naprawdę. No to wtedy wyglądałoby to zupełnie inaczej. Kubica wsiadałby do samochodu, zajmował się tym, czym zajmować się powinien. No i to auto było złe, i budżet był zły, no i cały plan tak naprawdę tego wszystkiego był nie do końca przemyślany i to po prostu nie miało prawa wyjść. Były momenty kapitalne, były też wypadki, ale to naturalna kolej rzeczy w takim przypadku i w momencie, gdy wszystko buduje się właśnie w taki szalony sposób. No i rajdy to jest bardzo okrutny, bardzo trudny sport. Rajdy to jest sport specyficzny i tutaj całkowicie zgadzam się z Robertem, że niewiele osób sobie zdaje sobie sprawę z tego, jak to jest złożona dyscyplina, jak wiele elementów tutaj trzeba połączyć.
To nie jest tak, że dobry kierowca wyścigowy wsiada do rajdówki i nagle jedzie kapitalnie. No nie, tutaj trzeba rozsądnego planu i teraz Robert jest rzeczywiście mądrzejszy o tę wiedzę i mówi wprost, że nie chce robić czegoś w taki sposób, jak robił wtedy. To trzeba wykonać, robić w odpowiedni sposób, powiedział Kubica. No i to jest absolutnie prawdziwe i bardzo ważne stwierdzenie. No i najważniejsze w tej wypowiedzi Roberta moim zdaniem było to, czym zakończył swoją wypowiedź na temat rajdów. Znowu cytuję. Zeszliśmy na temat rajdów, ale nie sądzę, żebym pokusił się na to, co robiłem kilka lat temu, czyli jeżdżenie całego sezonu. To jest zbyt dużo dla człowieka, który ostatnie lata spędził na torze. No i to jest zdanie o tyle ważne, że Robert z jednej strony wyklucza starty w pełnym sezonie w rajdach samochodowych, ale jednak jakby zostawiał furtkę otwartą i to tak całkiem szeroko. Tym bardziej, jeśli sobie pomyślimy o tym, że rzeczywiście gdyby nie Bahrajn, to w tym sezonie Kubica wsiadłby do samochodu prawdopodobnie właśnie WRC i pojechał rajd w Monce, rajd na torze Monza, więc no, ta furtka jest otwarta i ja tak naprawdę zakładam, że do jakichś startów w rajdach być może w przyszłym sezonie dojdzie. Oczywiście to wszystko zależy od tego, jak się poukładają kwestie z partnerem, czy partner, czyli firma Orlen, dalej będzie zainteresowana tym, co się dzieje wokół Roberta teraz, czy będą chcieli być obecni w Formule 1 w takiej formie, w jakiej to robią teraz, z czym ewentualnie wyścigowym da się to połączyć. Gdyby do tego dało się jeszcze dodać jakiś rozsądny program w rajdach, no to dlaczego nie? Może nie pełny program, nie pełen sezon, ale jakieś poszczególne rajdy z odpowiednią liczbą dni testowych. Ja jestem absolutnie za tym, choć pokazuje to też jakby priorytety Roberta i w tym momencie te priorytety są związane z torami wyścigowymi, co pewnie większość z Was ucieszy, bo zakładam, że jednak wśród moich widzów znaczna część to są widzowie, którzy chcieliby Roberta oglądać na torach wyścigowych, a nie na odcinkach specjalnych. No i ja trochę się nie dziwię, biorąc pod uwagę to, jak trudniejszym sportem do oglądania są rajdy i jak inaczej jest to opakowane, jak mniejszy niestety, moim zdaniem absolutnie niezasłużenie mają rajdy. No i tak naprawdę przyszły sezon to jest bardzo dużo różnych możliwości rajdowych. Ja tak tylko po cichu i zupełnie ten plan narodził się zupełnie w mojej głowie, ale jest rajd polski w przyszłym roku w czerwcu. Rajd, który nie koliduje z żadną rundą Formuły 1. To jest runda w czerwcu. Kapitalna runda, którą Robert zna te trasy. Mógłby tam wsiąść do samochodu R5, które tak bardzo nie zmieniły się, jeśli chodzi o te lata, w których Robert jeździł tymi samochodami w porównaniu na przykład do samochodów WRC, które teraz są kompletnie innymi konstrukcjami, a te R5, ok, zmieniły się, ale nie aż tak jak samochody WRC. No i to byłoby takie rozwiązanie, moim zdaniem, kapitalne dla wszystkich i dla Roberta, i dla partnera, no bo mamy rundę w Polsce, a ten rajd w Mikołajkach, słuchajcie, w momencie, gdy startował w nim Robert Kubica, to jest coś, czego ja ze swojego rajdowego życia naprawdę nigdy nie widziałem. Szaleństwo w parku serwisowym, szaleństwo na odcinkach, no tłumy nieprzebrane po prostu kibiców, którzy dosłownie taranowali barierki, którzy gdzieś tam osaczali Roberta w czasami niezbyt dobrych momentach. No to był naprawdę szalony, szalony moment i to były szalone czasy, więc dlaczego tych czasów znowu mielibyśmy nie przywrócić i nie oglądać ponownie? No więc cóż, no ja mam nadzieję, że gdzieś tam te rajdy rzeczywiście są z tyłu głowy wciąż i rzeczywiście do jakichś startów w przyszłym sezonie będzie mogło dojść. Jestem bardzo ciekawy Waszego zdania na ten temat. Czy Waszym zdaniem właśnie kilka startów, na przykład w wybranych rundach, czy to Mistrzostw Świata, czy Mistrzostw Europy, które teraz stoją na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Ten sezon jest kapitalny, mamy tam naprawdę bardzo dobre nazwiska, no i tak, żeby spokojnie sobie do tego świata rajdowego wracać. Ja jestem całkowicie za tym. Dajcie znać, co Wy na ten temat sądzicie. To tyle ode mnie. Odcinek nagrywany na szybko, zaraz po kwalifikacjach po kwalifikacjach do Grand Prix Turcji, w których działo się mnóstwo rzeczy, ale to sobie omówimy pewnie w kolejnym odcinku, a teraz Was już zostawiam, czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia, do usłyszenia już wkrótce. Trzymajcie się.